Gładź bez tajemnic. Jak uniknąć księżycowego krajobrazu na ścianie. Proszę Państwa, witam serdecznie na kanale Remonty i Wtopy. Zobacz 5 błędów, przez które Twoja ściana może wyglądać jak księżyc. Przygotowałem dla Państwa esencję wiedzy, która pozwoli uniknąć tych kosztownych i frustrujących pomyłek. Zaczynajmy! Błąd pierwszy. Zła konsystencja gładzi. Ani woda, ani ser. Pierwszym i fundamentalnym błędem jest nieodpowiednia konsystencja gładzi. Musimy dążyć do konsystencji gęstej śmietany. Coś, co łatwo nabiera się na pacę, ale z niej nie spływa. Jeśli nasza gładź będzie za rzadka, każdy ruch wałkiem czy pacą będzie przypominał malowanie akwarelami w deszczu. Materiał będzie kapał, tworząc nieestetyczne zacieki i smugi. To teraz czas na mały test. Jeśli twoja gładź po wyschnięciu wygląda jak księżyc, nie byłeś na szkoleniu, byłeś na misji Apollo 13. Taka zbyt płynna gładź nie będzie miała odpowiedniej przyczepności ani zdolności do wypełniania drobnych nierówności. Z drugiej strony gładź za gęsta będzie stawiać opór narzędziom, tworząc bruzdy i nierówności. Idealna konsystencja to klucz do sukcesu. Bez niej ani najlepszy wałek, ani najdroższa paca nam nie pomogą. Trzeba tu wyczucia, niczym przy wyrabianiu ciasta na idealne pierogi. Pamiętajmy, że odpowiednia konsystencja to podstawa. Wiesz, że niektórzy popełniają wszystkie 5 błędów na jednej ścianie i jeszcze są zadowoleni? Błąd drugi. Niewłaściwy moment obróbki, sztuka cierpliwości i wyczucia czasu. Gładź musi osiągnąć pewien stan, ani zbyt mokry, ani zbyt suchy, aby dała się pięknie wygładzić. Jeśli zdecydujemy się na obróbkę zbyt wcześnie, materiał będzie się mazał, zamiast wygładzać. Z kolei, jeśli przegapimy ten idealny moment, gdy gładź już nadmiernie przeschnie, paca będzie szarpać i drapać powierzchnię. Trzeba czucia albo niezawodnego zegarka i regularnego testu palcem. Bonus? Jeśli czujesz, że wszystko robisz dobrze, a i tak jest źle, być może to ściana jest winna. Albo księżyc w retrogradacji, albo sąsiad wiertarką. Proszę Państwa, jak w każdej dziedzinie rzemiosła, tak i przy nakładaniu gładzi, narzędzia odgrywają rolę nie do przecenienia. Wybór właściwego wałka i pacy to połowa sukcesu. Może u Ciebie wyszło dobrze za pierwszym razem? Gratulacje, jesteś w 1% populacji z darem gładzenia z łaski losu. Daj znać w komentarzu, wałek czy kielnia. Do gładzi bezpyłowych potrzebujemy specjalnych wałków, często o dłuższym, nylonowym włosiu. Paca powinna być prowadzona pewnie, ale z wyczuciem, pod odpowiednim kątem, zbierając nadmiar materiału i jednocześnie wygładzając powierzchnię.
Dochodzimy teraz do kwestii gruntowania podłoża. Gruntowanie to przygotowanie bazy, zapewnienie, że nasza gładź będzie miała się czego trzymać. Jeśli zaniechamy gruntowania, gładź nałożona na nieprzygotowaną powierzchnię nie będzie miała szansy na stworzenie mocnego wiązania. Gruntowanie to absolutna konieczność, inwestycja w spokój i trwałość naszego wykończenia. Docieramy do ostatniego z naszych pięciu grzechów głównych – nakładania zbyt grubej warstwy materiału za jednym razem. Próba przyspieszenia prac poprzez nałożenie grubej warstwy gładzi to prosta droga do katastrofy. Taka gruba warstwa schnie nierównomiernie, prowadząc do naprężeń i pęknięć skurczowych. W grubej warstwie łatwiej tworzą się pęcherze powietrza, które po wyschnięciu pozostawią nieestetyczne kratery. Gładzie bezpyłowe są przeznaczone do nakładania w cienkich warstwach. Cierpliwość i precyzja są tu cenniejsze niż pośpiech. I tak, proszę Państwa, dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej podróży po świecie gładzi bezpyłowych. Kluczem jest unikanie tych kilku podstawowych błędów, dbałość o konsystencję, wyczucie czasu, odpowiednie narzędzia, solidne przygotowanie podłoża i umiar w grubości warstwy. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się pomocne w Państwa pracach remontowych i budowlanych. Jeśli chcecie więcej takich praktycznych porad, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I jeszcze jedno, jeśli chcesz, mogę nagrać odcinek Gładź wałkiem bez błędów, krok po kroku. Zostaw komentarz, to sprawdzimy, czy warto.